Witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, e, często wykonuję wymiany rozrządów <clears throat> w różnych samochodach, a dzisiaj mam takiego szczególnego pacjenta i chciałbym wytłumaczyć w prosty sposób, jak należy wyregulować zespół napinający, który polega, składa się z dwóch elementów. Tu jest napinacz hydro, hydrauliczny, e, który przez tą płetwę e, redukuje drgania tego całego interesu, a tutaj jest rolka napinająca, która ma swoje tutaj takie kręcenie napinające. I całe życie, słuchajcie, tego silnika jest tak naprawdę oparte o życie tej szpilki. Tu ma, jak widzicie, takie przewężonko. To jest ta szpilka, ta. I ona przenosi ogromne, <clears throat> musi wytrzymać ogromne siły. To jest silnik jeden dziewięć T D I, sto piętnaście koni na pompowtryskiwaczach. Kod silnika A J M. Niektóre, słuchajcie, te silniki mają inaczej rozwiązany układ rozrządu, nie mają tego e, tłumika drgań, czyli tego elementu tutaj. Dostałem od klienta zestaw e, rozrządu firmy S K F kompletny. I słuchajcie, w tym zestawie ten tłumik drgań, tu widać, firma S K F się podpisała na nim. Jest zablokowany taką blaszką ten trzpień. I powiem Wam, że nie jesteśmy w stanie na tym napinaczu prawidłowo wyregulować tego, co zaraz powiem, gdyż on dysponuje o wiele większą siłą, różni się budową, yy, którą zaraz omówię, od oryginalnego z A S O Audi Volkswagen. Cały bajer, słuchajcie, żeby rozrząd tu pracował prawidłowo, a zarazem swobodnie, żeby nie przenosiły się nadmierne siły, polega na tym, że tu trzeba ustalić odległość czterech milimetrów, czyli wiertełko cztery milimetry, zobaczcie. Napięcie tego napinacza. Ten hydronapinacz, krótko mówiąc, cały czas przez ten trzpień, który tam widzicie po prawej stronie obok wiertła, e, oddziałuje na to ramię, które od tyłu rolki wygląda tak. To jest skręcone tutaj tą szpilką i nakrętką, a tutaj ten napinacz dolny ma za zadanie działać do góry, tłumić drgania, ponieważ on jest olejowy.
A siła, słuchajcie, napięcia paska działa poprzez tą rolkę w drugą stronę, wciskając ten trzpień w napinaczu w dół. Dlaczego moim zdaniem, słuchajcie, nie zabudowałem tego napinacza S K F? Bo po pierwsze różni się budową. Jest o wiele dłuższy, mniej więcej o półtorej do dwóch centymetrów ta komora. Średnica tego trzpienia jest też większa niż w oryginale z A S O. I siły, której trzeba użyć tutaj do wciśnięcia tego, to jest taka, można powiedzieć, siła, która no tylko imadło jest w stanie to zrobić. W porównaniu z oryginałem, który o wiele mniejszą siłę trzeba przyłożyć do tego, żeby wcisnąć ten napinacz i na przykład go ponownie zablokować, czy też dokonać regulacji. Jak założyłem ten hydronapinacz, czy też y, popularnie nazywany tłumik drgań, nie byłem w stanie prawidłowo wyregulować tego mm, rozrządu i czułem, że po prostu tu na tą szpilkę y, będą działały nadmierne siły. No i wiele, że tak powiem, materiałów na internecie wskazuje na to, że ta szpilka się lubi urwać po dwudziestu tysiącach kilometrów, no różnie po prostu, a jak ona się urwie, no to praktycznie tracimy tutaj e, jakiekolwiek napięcie i prowadzenie paska, to wszystko tutaj gdzieś spadnie, no i dochodzi do kolizji tłoków z zaworami, mamy remont silnika. Albo taki półremont. Jak to teraz prawidłowo, słuchajcie, wyregulować, żeby tu faktycznie była, było cztery milimetry odległości, tak? Żeby ten trzpień, który wystaje, e, wystawał właśnie na te cztery milimetry. Już Wam tłumaczę. <clears throat> Plus minus jeden milimetr, e, czyli może być to trzy, może być to pięć, ale ma być cztery, żeby w tym zakresie między trzy a pięć on sobie pracował i ustalał nam <clears throat> prawidłowe napięcie paska rozrządu. Jak zabudować pasek, powiem Wam może za chwilę, ale jest problematyczne, słuchajcie, dla niektórych ludzi zrozumienie, o co tutaj chodzi z tym napięciem. Jak ja to zakładam, jak składam taki zestaw. Jak widzieliście na tamtym napinaczu, tym dolnym, jest taka blaszka od tyłu, tak? On jest zablokowany, że ten trzpień mamy schowany w dół i tak go przykręcamy. Mamy dwa otwory do przykręcenia. Tu jest jedna śruba na dole i tu jest z tamtej strony taka, o, jedna, tu jest druga, które przykręcamy siłą, momentem dokręcenia dwadzieścia niutonometrów.
Następnie oczywiście pompę mamy zblokowaną na e, oczywiście blokadzie. Wał mamy też założoną blokadę. Tutaj mamy te fasolki, jak je ktoś nazwał, ja też to podtrzymuję, bo mi się spodobała nazwa, popuszczone, po to, żeby ruch tutaj był na tej pompie. Zakładamy najpierw pasek na koło wałka rozrządu, następnie przeplatamy je tutaj przez napinacz, potem lecimy tutaj przez pompę i na samym końcu zakładamy pasek <clears throat> na koło. Tej rolki jeszcze nie mamy, bo nie przykręcamy tej rolki, żeby tu mieć jak największy luz po tej stronie. Natomiast staramy się wszystko, że tak powiem, ułożyć po tej, po tej stronie, żeby tu było napięcie bez grama luzu, nie? Ciągniemy, krótko mówiąc, ten, ten cały luz, bo tu mamy popuszczone te fasolki i to koło nam się będzie poddawać w tamtą stronę, czyli kasować nam luz między, e, czyli napinać, tak, między tym kołem a tym kołem, no bo pompa wody nam nie stawia tutaj żadnych e, oporów, ona się swobodnie kręci. Następnie, słuchajcie, sobie przyłapujemy e, no tu nakrętkę, żeby to dochodziło do końca. Potem wkładamy, e, montujemy tą rolkę małą. Tutaj też tą śrubę przykręcamy siłą dwudziestu niutonometrów. I teraz trzeba wyregulować ten zespół napinający, czyli to, nie? I to. Potrzebny nam jest taki przyrządzik. Oczywiście tak. Tu mamy jeszcze włożoną tą blaszkę blokującą na ten trzpień. Teraz już jej nie ma, bo ja mam to wszystko ustawione. Tu będziemy mieli ten, to może tak, ten, ten, ten przyrządzik wchodzi tutaj w te otwory i umożliwia nam kręcenie tym, tak? Jak zabudujemy pasek rozrządu, będzie to odpuszczone, czyli ta rolka będzie cofnięta maksymalnie w lewo, żebyśmy mieli tutaj luz. No i gdzieś będzie w tej pozycji. Kręcimy w przeciwną stronę wskazówek zegarka. Przeciągamy to, słuchajcie, mocno, na przykład do takiego położenia i łapiemy tą nakrętką, no kluczem delikatnie tu przykręcamy, tak żeby nam się to nie cofało. <clears throat> Następnie wyciągamy tam od tyłu tą blaszkę blokującą, żeby zwolnić ten trzpień. Ten trzpień nam wyskoczy i tak jak teraz tutaj dotyka nam tego ramienia napinającego. Będziemy mieli tu mniejszą przerwę No bo chodzi o to, żeby to przeciągnąć po prostu za bardzo, że na przykład będzie tutaj milimetr lub dwa. I teraz, żeby uzyskać tą, te cztery milimetry, o których mówię, nie? Czyli wiertło, żeby mi tu swobodnie wchodziło, musimy sobie tym przyrządzikiem odpuszczać w drugą stronę, tak? Czyli zgodnie z wskazówką, wskazówkami zegara, w tą stronę. Ale robimy to bardzo pomalutku, dlatego że ruchy tego mm, tłumika drgań <coughs> są bardzo wolne. E, I o co tutaj chodzi? Jak włożę teraz to wiertło i je przegnę do góry, je pociągnę, to zobaczcie, ramię się jest w stanie ruszyć i mam tutaj ogromny luz. Muszę trochę poczekać, aż siła naciągu paska oddziałająca na tą rolkę spowoduje, że to ramię z powrotem mi opadnie. I zobaczcie, już ono opadło, bo wiertło swobodnie nietrzymane się trzyma. Jest cztery milimetry jak byk. O to tutaj chodzi. Pomalutku tym odpuszczamy zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. I za każdym razem wkładamy sobie tu wiertełko czwóreczkę i unosimy, robiąc luz, i czekamy, aż opadnie. Jak opadnie i już będzie tutaj, słuchajcie, tak, że wiertło swobodnie się trzyma, mamy ustalony. Widzicie, ile to czasu trwa, to opadanie? No bo trzeba przecisnąć, słuchajcie, ten olej, który jest w tym tłumiku drgań i on, i on wtedy dopiero, no i mamy już opad. I to jest prawidłowo wyregulowane napięcie tego zespołu napinającego, moim zdaniem. Co następnie, słuchajcie? Następnie sobie skręcamy troszeczkę mocniej to, tą śrubę, znaczy nakrętkę. Dokręcamy te fasolki. Te fasolki muszą być, słuchajcie, na środku, tak? Bo tu mamy takie otwory, jak widzicie, że umożliwiają ruch tego koła w tą stronę. Do czego to służy? Do ustawiania kąta wtrysku. To się robi przy pomocy testera diagnostycznego. Wyrzuca się wartości kąta wtrysku i mają być bliskie zeru. Jeżeli nie są, no to kręcimy, luzujemy, słuchajcie, te fasolki, przekręcamy tym, przekręcamy po prostu tym kołem, tak, i skręcamy znowu i idziemy patrzeć, czy są zero, czy nie są zero. I tak się bawimy, ale nie o tym ten filmik.
Tak prawidłowo wyregulowany rozrząd i prawidłowy dobór siły tego napinacza powoduje, że ta szpilka, od której tu zależy życie całego silnika, nie będzie nadmiernie obciążona. I wytrzymam nam tyle, ile producent, że tak powiem, przewidział do wymiany następnego rozrządu. Jeżeli użyjemy e, napinacza, który ma, moim zdaniem, piszcie w komentarzach, czy żeście się spotkali, że napinacz z firmy S K F jest tak po prostu twardy, że nie jesteśmy w stanie nawet bezpośrednio używając, słuchajcie, bo tutaj ktoś przewidział możliwość włożenia takiego klucza imbusowego e, ósemki, żeby nawet przy przedłużce poprzez to ramię wcisnąć ten napinacz. No po prostu to jest masakra. Oryginał z A S O wciska się bez problemu, natomiast z S K F-u nie ma takiej opcji. Wyskakuje on do samego jej góry. Wtedy to ramię, słuchajcie, jest na wysokości jakichś osiemnastu i tam przecinek cztery milimetra, chyba dobrze pamiętam, o ile to zmierzyłem. No i ktoś poskręca ten rozrząd w ten sposób. Pewnie silnik będzie chodził, ale funkcja tego yy, tłumika drgań w ogóle nie działa. Yy, no po prostu on sobie lata jakoś tam luźno, a nie może tak być ze względu na to, że ten wałek rozrządu nie tylko nam steruje zaworami, ale również pompowtryskami. Poprzez ramiona wciska pompowtryskiwacze, gdzie uzyskujemy wtrysk <clears throat> oleju napędowego do komory spalania. Więc zwróćcie na to uwagę, słuchajcie, od tej szpilki, którą wam pokazywałem, takiej cienizny, zależy całe życie tego mm, silnika, bo jak to się urwie, no to macie kolizję i papa, krótko mówiąc. Po poskładaniu takiego rozrządu trzeba wyjąć te blokady, czyli z wału, nie? Wyciągamy sobie z wału, wyciągamy sobie, słuchajcie, z pompy, przekręcamy, jak już wszystkie śruby mamy skręcone, te fasolki też oczywiście. Te fasolki kręcimy z siłą dwudziestu pięciu niutonometrów, nie? dwadzieścia pięć niuta. Przekręcamy dwa razy wałem i mierzymy tą odległość. Jeżeli jest cztery milimetry na luźno, to mamy wszystko picobello i możemy składać tutaj te wszystkie bambetle do tego rozrządu. Jeszcze taką ciekawostkę odnośnie pompy wody. E, słuchajcie, tutaj jest taki myk.
Że jest plastikowa mm, osłona, nie? I ta osłona jest tak zrobiona, że te pompy, które są uniwersalnie produkowane do, do gamy tych silników, można powiedzieć, mm, mają taką płetwę, którą, która po prostu uniemożliwia włożenie tego, tej pompy tak ręką, żeby sobie siadła. I na przykład w takich pompach no name, jak tutaj była zabudowana, żeby to włożyć, to ktoś brzeszczotem musiał, słuchajcie, uciąć tutaj kawałek tego. Niczym to nie przeszkadza oczywiście, oprócz chyba w prawach gwarancyjnych. Jakby trzeba było zareklamować tą pompę. Widzicie, kawałek jest odcięty, żeby po prostu minąć ten plastik i to założyć. Tutaj jest uszczelnienie na zwykłym takim o-ringu. No i co? W zestawie S K F u musiałem wykonać tą samą operację. Chlasnąć tutaj kawałek tego, bo niestety auto by nie wyjechało dzisiaj. Plastik, który, który tutaj jest taki kawałek, no, widać go tam, blokuje możliwość wciśnięcia pompy. I częstym błędem mechaników jest to, <clears throat> że jak im pompa nie chce wejść, to wkręcają śruby i ciągną śrubami. No nic, nic gorszego nie można zrobić. Ta pompa po prostu na lekko zwilżonym o-ringu, tam na przykład jakimś teflonem czy, czy, czy smarem obojętnym dla o-ringów, dla płynów chłodzących i tak dalej. Ona, ta pompa ma ręcznie tak sobie wskoczyć, tak? I dopiero łapiemy. I tu też po dwadzieścia niutonometrów na każdą z tych trzech śrubek. Co jeszcze? Napinacz dokręcamy dwadzieścia, już Wam powiem, dwadzieścia niutonometrów i czterdzieści pięć stopni, nie? Trzeba mieć taki kątomierz i to jest wtedy skręcone już tak na tip top. Dobra, to tyle, słuchajcie, z rozrządu, który wisi na jednej szpilce. Fajna konstrukcja, bardzo prosta, ale powiem Wam, że bardzo wybuchowa, bo w innych układach rozrządu no nie ma takich ceregieli, że na tej jednej szpilce tak naprawdę i przeciwwadze, nie? Przeciwwadze, którą robi ten napinacz dolny na to ramię, no wisi, wisi ta yy, <laughs> cała konstrukcja. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do miłego zobaczenia.